Polskie targowisko tylko dla Polaków. Burmistrz Radzynia Podlaskiego wyrzucił z centrum miasta handlujących tam obcokrajowców. Zostały tylko polskie stragany. Władza miasta tłumaczy, że kupcy zza wschodniej granicy sprzedają za tanio. O awanturze o handel Marcin Szczepański.
To miał być normalny dzień targowy, w którym jak zwykle swoje stragany obok polskich sprzedawców mieli ustawić Litwini, Bułgarzy, Ukraińcy czy Gruzini. Burmistrz Radzynia Podlaskiego uznał, że trzeba jednak z tym skończyć.
Nakaz taki ustny dał swoim podopiecznym urzędnikom i policjantom i tam strażnikom, żeby nie wpuszczać w ogóle żadnego cudzoziemca.
Bo targowisko według burmistrza powinno być dostępne tylko dla polskich handlowców. Podobno między innymi dlatego, że obcokrajowcy handlują nielegalnie.
Czasami jak urząd skarbowy jest, sprawdza, to każdy Polak ucieka. 70% Polaków uciekają, bo nie mają pozwolenia, a my uczciwie zarobimy tutaj, zapłacimy wszystko i chcemy uczciwie żyć.
Kiedy kamery dotarły do Radzynia, okazało się, że burmistrza Krawczyka nagle zajmują inne pilne sprawy.
W tej chwili burmistrz wyjechał w sprawie służbowej poza Radzyń i dzisiaj nie będzie.
Zanim wyjechał, obcokrajowcy, których Straż Miejska nie wpuściła na targowisko, rozpoczęli protest przed Urzędem Miasta przeciwko, jak powiedzieli, łamaniu prawa.
Proszę pan, czego tak pan robi dla nas, nie? Bo on tak mówi, ja tak chcę, tak robię.
Co ciekawe, swoją decyzję burmistrz postanowił wcielić w życie, unikając zapisania jej na papierze.
Nie jestem upoważniony do komentarzy w tej sprawie.
To było polecenie ustne czy pisemne?
Polecenie ustne.
Pana burmistrza.
Tak.
Dlaczego taka decyzja została podjęta, nawet zastępca burmistrza Radzynia nie był w stanie powiedzieć.
Dlaczego ja miałbym się włączać w to i burmistrzowi czy zmieniać coś, czy coś? No nie rozumiem.
Nieoficjalnie wiadomo, że to kilkudziesięciu właścicieli lokalnych sklepów poprosiło burmistrza o interwencję, bo obcokrajowcy zaniżają ceny. To taka walka z konkurencją. Chodzi też o pracę.
Tych miejsc pracy no, u nas jest mało, prawda, dla Polaków. Trzeba dać szansę tutaj na naszym rynku, Polakom.
Ale mieszkańcy Radzynia na targowisku nie atakują przyjezdnych.
Poważnie mówię, że nie przeszkadzam. Bo ja od nich kupuję, jak mi co potrzebne.
W całej Polsce obcokrajowcy mogą handlować na targowiskach. Muszą jednak, tak jak wszyscy, spełnić wymogi prawne.
Jeżeli jest taka potrzeba zezwolenia, oczywiście wydajemy. Każdy ma prawo prowadzić u nas działalność na równych zasadach.
A handel jest jednym z najstarszych sposobów zarabiania na życie.
Jaka różnica, czy to jest Polak, czy to jest Ormianin, czy to jest Rosjanin, czy też... Człowiek jest człowiekiem. Stoją ludzi jakoś przeżyć.
Może więc dla dobra wszystkich burmistrz Radzynia, jak wróci, zmieni swoje ustne polecenie. Marcin Szczepański, Wiadomości.